Od czego mam zacząć?
Cześć!
Cześć! Hello! Poczekaj, brzuch ciągnę.
Ja mam poduszkę.
<laughs> Cholera, też mogłam sobie wziąć. <laughs> Okej, tak, ten będzie. Cześć, tu Kinga i Justyna, ekspertki z hajsowych tematów.
O czym dziś będzie? Dziś będzie o wyznaczaniu sobie celów.
Dokładnie, dziś będzie o celach, ale nie o takich więziennych. Dzisiaj będzie o celach, celach, czyli jak je po prostu realizować. Ale zanim do tego przejdziemy, namawiamy Was oczywiście do tego, żeby subskrybować nasz kanał i oglądać nas co 2 tygodnie. A kolejny odcinek już 3 stycznia i na samym końcu dowiecie się, o czym będzie następny odcinek. Dobra, no to zaczynamy. No to w zasadzie po co nam jest coś takiego jak mieć cele i w ogóle po co mieć wizję i cel?
Zacznijmy od tego, że wizja to jest coś większego, co chcemy zrealizować, jak nasze życie by miało wyglądać, co chcemy osiągnąć, jak ten dzień ma wyglądać nasz cały, czy chcemy chodzić do pracy, czy nie. Natomiast po co my to robimy i czemu tak bardzo ważne jest posiadanie celów? Otóż przeprowadzono kiedyś badania na Harvardzie i podzielili grupę studentów na takie trzy grupy i się okazało, że jedna z tych grup, która liczyła sobie 3% tych absolwentów, spisała swoje cele, wiedziała, jak chce je zrealizować. Druga grupa, czyli 83%, nie posiadało celów, w ogóle nie mieli zapisane, nic ich to nie interesowało. I 14% tych absolwentów miało cele, taką swoją wizję tak naprawdę, jakby chcieli, żeby to życie wyglądało, ale ich nie zapisali. I co się stało po paru latach? Otóż naukowcy wrócili do tych trzech grup studentów, aby się przekonać, jak ich praca zawodowa wygląda później.
Życie finansowe przede wszystkim, jak wyglądało.
Tak, dokładnie. I się okazało, że ci, którzy nie spisali swoich celów, zarabiają tak naprawdę najniższą krajową i nic sobie z tego nie robią, nic nie osiągnęli podczas swojej tymczasowej kariery zawodowej. Ci, którzy mieli jakieś cele swoje określone, ale ich nie zapisali, zarabiali ciut powyżej przeciętnej, czyli nawet na nasze to by było od 5 do 6 tysięcy złotych miesięcznie. Natomiast ci, którzy zapisali i mieli jasno sprecyzowane te cele, zarabiało i stawało się niezależnym finansowo.
No dobra, Justyna, no to powiedz tak naprawdę, po co są nam cele w życiu?
Żebyśmy mogli do czegoś dążyć, żebyśmy wiedzieli, co chcemy zrealizować danego dnia i co chcemy tak naprawdę w tym naszym życiu osiągnąć, a nie tułać się i być niezadowolonym po prostu.
A tym bardziej, że jeżeli realizujemy nasze cele, to powoduje to bardzo fajny mechanizm, że my później stajemy się bardziej pewni siebie, jesteśmy zadowoleni z siebie i czujemy się usatysfakcjonowani, ponieważ zrealizowaliśmy ten cel, czyli czujemy się po prostu lepiej i jesteśmy usatysfakcjonowani po prostu naszym życiem.
Mhm.
No dobra, no ale z jakich to powodów tak naprawdę ludzie nie realizują celów? No to odpowiedź jest bardzo prosta. Po pierwsze, nikt nas w szkole nie nauczył, że trzeba sobie wyznaczać cele, bo bez tego nie jesteśmy w stanie niczego zrealizować, prawda?
O nie.
Czyli po prostu o tym nie wiemy.
Zgadza się.
Kolejną rzeczą to jest lęk przed porażką.
No tak, to tak samo jak z dziećmi. Gdybyśmy nasze dzieci, czy powiedzmy nawet jeżeli jesteśmy ciotką, która przychodzi raz na jakiś czas i powiedzmy dziecko, tak, <laughs> taka cioteczka przychodzi i byśmy od razu lecieli do dziecka, które się wystraszyło, bo się przewróciło, po prostu zaczyna chodzić, przewraca się, to lecimy od razu, ratujemy to dziecko, zamiast się zastanowić, dać mu chwilę, żeby zobaczyło, czy coś się stało z nim, czy nie, to tym samym pogrążamy to dziecko w takiej świadomości, że wydarzyło się coś dla niego istotnego, czego nie powinien robić, że ten lęk tak jakby nawarstwiamy na nim, podnosząc je, mówiąc ojojoj, czy na pewno się nic nie stało i w ogóle czy wszystko jest w porządku.
Ciotka Kloca. Ale zwróćcie uwagę też na to, mimo tego, że to była porażka, tak? Bo dziecko się jednak wywróciło, czyli ono próbowało wstać, iść i tak dalej, ale się nie udało.
Mhm.
I teraz pomyślcie sobie, że jednak wszyscy byliśmy dziećmi i wszyscy mamy na swoim koncie takie porażki. I czy jest ktoś, kto nie potrafi z nas chodzić, mimo tych po prostu porażek? No jednak nie, jednak wszyscy potrafimy chodzić i robimy to
Automatycznie.
automatycznie, jak nie jesteśmy na gazie, no to nawet nam to wychodzi. Jak jesteśmy, no to już może trochę mniej, ale to już inna bajka.
No nawet jeżeli się potkniemy idąc o krawężnik, to wstajemy i nie mówimy tego nikomu, że coś złego się wydarzyło przecież.
<laughs> To nie pamiętamy. <laughs> To po prostu nie pamiętamy. Więc zobaczcie, my się lękamy porażki, ale tak naprawdę takie dziecko, gdyby się lękało tych porażek i miało wizję, że no dobra, nie będę próbować, bo się boję, no to nigdy byśmy się nie nauczyli chodzić.
Mhm.
Proste rozwiązanie.
Pewnie.
Dobra, co tutaj mamy jeszcze? Lęk przed oceną.
No tak, bo jeżeli...
Nie podejmujemy wyzwania, bo się boimy oceny.
Dokładnie, jeżeli pomyślimy sobie, że chcemy w tym roku zrzucić 10 kilogramów, to zazwyczaj nikomu się nie chwalimy, że taki cel mamy życiowy. Ewentualnie jednej osobie, z którą mieszkamy, czy spotykamy się to codziennie, to powiemy, że nie, słuchaj, ja przychodzę na dietę, żadnego ciacha do kawy. Natomiast, bo boimy się tej oceny innych ludzi.
Dokładnie, bo sobie już projektujemy w tej swojej głowie, że no dobra, powiem, że chcę schudnąć te 10 kilo, a ktoś mi powie, no nie, słuchaj stary, no nie uda ci się, no tyle razy próbowałeś, nie, daj spokój, na pewno ci się nie uda, tak?
Po prostu.
I to są właśnie te mechanizmy, które powodują, że no jednak nie wyznaczamy sobie celów i ich nie realizujemy. Lęk przed zmianą, czyli wyjście ze strefy komfortu.
No tak, no bo jeżeli cały czas realizowaliśmy swój dzień wstając rano, pijąc kawę, idąc do pracy, nie wiem, jechaliśmy samochodem czy cokolwiek innego i nagle po 10 latach czy 5 realizacji tego samego byśmy chcieli to zmienić, to pomyślcie, jak udawało Wam się zmienić pracę chociażby. No po prostu zdenerwowanie, że masz położyć papiery lub komuś powiedzieć, że chcesz zmienić robotę, to już budziły obawy u Ciebie.
Napawało lękiem, po prostu napawało lękiem.
Tak.
My jesteśmy przyzwyczajeni do jakichś naszych schematów i nie chcemy zmian, tak? Bo dobrze jest nam żyć w tym, w czym żyjemy, w tej takiej naszej strefie.
W czym znamy? Znamy te rzeczy.
Tak, dokładnie, znamy to i chcemy w tym żyć. A tutaj, jeżeli coś wymaga od nas wysiłku, no to niestety niekoniecznie chcemy, żeby podejmować się takiego wysiłku i niekoniecznie chcemy, żeby coś się zmieniało. Po prostu tak funkcjonuje nasz umysł. Ale to, o czym warto jak gdyby na samym końcu powiedzieć, że przytoczyłyśmy tutaj takie pozytywne rzeczy z tego, żeby jednak mieć te cele, bo to powoduje, że no stajemy się wolni, możemy osiągać i tak naprawdę jeżeli marzymy, mamy swoje marzenia, no to przede wszystkim mamy szansę, żeby to w ogóle zrealizować i osiągnąć. Musimy też zdawać sobie sprawę, że jak gdyby porażka jest czymś takim niezbędnym, bo ona wcale nie oznacza, że musimy się od razu poddać i zrezygnować z tego naszego celu, mimo tego, że zaliczyliśmy jedną, drugą, trzecią, czwartą, dziesiątą, to jednak te wszystkie porażki nam coś dały i czegoś nas nauczyły.
Oczywiście, że nie.
I one wszystkie sprawiają, że jesteśmy coraz bliżej tego celu.
Oczywiście.
I mamy tutaj idealny przykład, tak? Edison, żarówka. Ile razy mu się nie udało?
No dokładnie, a ile razy próbował, żeby właśnie mu się udało?
Dokładnie. I gdyby on nie próbował i nie zaliczał tylu tych porażek, no to dzisiaj nie wiem, czy w ogóle byśmy mieli elektryczność.
No oczywiście, pewnie byśmy siedziały przy świeczkach. <laughs>
Byłoby tak romantycznie.
Byłoby, to prawda. A wiecie, że pierwsza żarówka do tej pory świeci?
No co ty?
No oczywiście, że tak.
Nie wiedziałam.
W takiej technologii ją wykonał, żeby to było solidnie wykonane i nie traciło na swojej wartości.
Justa, jakie ty mądre rzeczy znasz.
<laughs> Uwielbiam ciekawostki <laughs> z życia naukowego.
Tak. No dobra, moi drodzy, a teraz zastanówmy się, zastanówcie się w zasadzie wy, widzowie, o czym tak naprawdę marzycie. To chyba starczy tej pauzy. A teraz zastanów się, co chcesz w ogóle osiągnąć w życiu i jakie są Twoje cele. A my za moment powiemy Ci, jak te cele realizować tak, żeby faktycznie je osiągać.
Dum, dum, dum.
To co, Justyna, wybieramy sobie jakiś cel, tak żeby na przykładzie móc pokazać. Co to będzie?
No powiedzmy, że zakup auta.
Okej, zakup auta.
To jest to, co ja w tej chwili realizuję.
Czyli mamy wizję zakup auta.
Tak.
Okej. I naszym celem będzie oszczędzanie na auto.
Tak.
Dobra.
Tak.
To po pierwsze, o czym musicie pamiętać przy takim celu lub każdym innym, czy to związanym z oszczędzaniem, czy jeszcze z czymś innym,
Zdecydowanie. Czy ze zdrowiem, czy z życiem rodzinnym.
cokolwiek tak naprawdę zapragniecie, to musicie pamiętać, że jeżeli mamy jakiś duży cel, to musimy go podzielić przede wszystkim na mniejsze cele. Ale tutaj mamy taki, taki mały cel, czyli to jest te nasze oszczędzanie na auto. Więc po pierwsze, cel musi być konkretny.
Dokładnie, musimy wiedzieć, jaki model auta chcemy, z jakiego rocznika, ile ma palić, czy powinien być pięciodrzwiowy, trzydrzwiowy, czy kupujemy z salonu, czy kupujemy od znajomego, czy kupujemy z komisu używane auto. Wszystko włącznie z tym, że powinniśmy wiedzieć, jaką wartość to auto powinno mieć dla nas, Opisane w złotówkach najlepiej. Jeżeli macie problem z zapisywaniem, polecam po prostu wykroić sobie z jakiejś gazety zdjęcie, czy wydrukować, powiesić chociażby na lodówce, bo do niej zawsze zaglądamy.
Tak, bo będzie taka sytuacja, że ta kartka na lodówce będzie Wam przypominać o celu. Jeżeli go będziecie mieć zapisanego, czy w ogóle będzie on widoczny, to będziecie do tego dążyć, tak z automatu. Wasz mózg będzie podświadomie do tego dążył. No i dobra, czyli tak, mamy tutaj markę, mamy to, jaki on będzie miał. Najważniejsze to jest przede wszystkim kolor, jaki będzie miał kolor, absolutnie, czarny, czerwony, może biały, zależy co lubicie.
Tak, też jest ważne.
A ty jaki byś kolor wybrała?
Najchętniej siwy, srebrny to, albo taki beżowy, dlatego że uważam, że nie będzie trzeba go aż tak często myć, bo nie będzie widać. <laughs>
No to fakt. No dobra. I musimy wiedzieć przede wszystkim, ile będzie kosztował. Tak?
Tak.
To jest najważniejsze. Ok, czyli mamy, że ten cel musi być konkretny. Cel musi być też przede wszystkim ambitny.
Zgadza się.
Mhm.
Powinniśmy nie postawić sobie cel, który zrealizujemy w 5 minut, czyli zakup, nie wiem, opakowania kawy, bo uwielbiamy pić kawę rano, ale jeżeli chodzi o auto, no to jeżeli zarabiamy miesięcznie przykładowo 10 tysięcy złotych, no to nasz zakup auta wymarzonego, którego chcemy zrealizować, to przykładowo nie będzie 2000, bo możemy w przeciągu jednego miesiąca go zrealizować i nagle te marzenie nasze straci na wartości. Ale jeżeli będziemy chcieli kupić auto takie już droższe, czy z salonu, przykładowo Audi może być, jeżeli ktoś by miał taką ochotę, no to musimy sobie ustawić, jaki, tak jak już mówiłyśmy, jaki model i czy na pewno zrealizujemy i w jakim czasie.
No, Audi. <laughs> Dokładnie, bo to warto też o tym powiedzieć, że jeżeli ten cel jest nieambitny, czyli taki łatwy po prostu do zrealizowania, taki niewymagający od nas żadnego wysiłku, to tak naprawdę to nie jest żadny cel, bo my nawet nie będziemy dążyć do tego, żeby go zrealizować, tak?
Tak.
Bo nie wymaga to żadnego wysiłku, po prostu.
No i nie przyniesie nam tyle satysfakcji, co byśmy chcieli.
Absolutnie. No, więc nie będzie nam się go chciało po prostu zrealizować. Tak po prostu już mamy. No dobra, teraz tak. Cel musi być realny.
No tak, i generalnie zależny wyłącznie od nas, czy my do niego podejdziemy, czy nie podejdziemy. No jeżeli zarabiamy średnią krajową i wymyślimy sobie zakup Porsche, jeżeli mówimy o autach dalej, <laughs> no to może być to zbyt duży cel do realizacji w przeciągu roku czasu i to by nas po prostu zniechęciło do tego.
Zniechęciło, dokładnie. To jest tak jak na przykład z odchudzaniem, bo to chyba będzie takie najłatwiej, najbardziej
A to będzie dobry przykład.
do zobrazowania, o może tak, że jeżeli postawimy sobie cel, ok, chcę schudnąć 20 kilo i sobie postawimy, że no to dobra, no to ja w ciągu miesiąca chudnę 20 kilo.
Mhm.
No to wychodzi nam na tydzień tak średnio piątka, czyli codziennie musielibyśmy gdzieś około kilograma czy tam 700 gram zrzucać.
Mhm.
Czy to jest realne? No chyba niekoniecznie. No właśnie, więc jeżeli nie mamy realnego planu i celu, no to absolutnie nam się nie uda tego po prostu zrealizować.
Mhm.
Więc musimy wziąć wszystkie opcje po prostu pod uwagę. Więc jeżeli oszczędzamy na auto, to ile ja potrzebuję czasu na to, żeby zrealizować ten cel i ile jestem w stanie też po prostu odkładać na takiej zasadzie, żeby kupić właśnie taki samochód, a nie inny.
Mhm. Tak.
Bo oczywiście mówimy tutaj o oszczędzaniu, a nie o braniu kredytu.
Mhm. Tak, absolutnie tak. Nie, cel ma być zależny wyłącznie od Was, a nie od Waszego banku.
Dokładnie. I teraz tak, jedno chyba z takich ważniejszych rzeczy, to cel musi być terminowy.
Tak, musimy sobie ustawić, do kiedy ten cel chcemy zrealizować.
Tak, i jak sobie już ustalimy, że na przykład dajemy sobie rok na oszczędzanie albo pół roku, w zależności od tego, no, jakie chcecie kupić auto, w zależności od tego, ile ono będzie kosztowało i ile jesteście w stanie oszczędzać.
Mhm.
Dajecie sobie po prostu termin i tutaj po prostu działacie. Cel też powinien być ekologiczny. Co to znaczy? Zastanówcie się, jak realizacja tego celu wpłynie na Was i też na Wasze otoczenie, czyli na przykład na Waszych bliskich.
Mhm.
W zależności, czy to na rodzinę, czy to na przyjaciół. Wypiszcie jednocześnie i wady, i zalety. I najważniejsze, cel musi być zapisany.
Dokładnie tak. Tak jak przytoczone przeze mnie wcześniej badania mówią o tym, że mamy większe możliwości i w cudzysłowie siłę przyciągania do naszego życia danej rzeczy, jeżeli jest ona zapisana.
Dokładnie. I teraz tak, tutaj wiemy, mamy cel, wiemy, jak go wyznaczać i tu też będziemy Was zapraszać na kolejny odcinek, gdzie chcemy Wam pokazać, jak wyrabiać sobie też pozytywne nawyki, które doprowadzą nas do realizowania, do osiągania właśnie tego celu. I tu już od razu zapraszamy Was na kolejny odcinek 3 stycznia, gdzie będzie między innymi o nawykach, więc jeszcze raz zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, żeby się po prostu dowiedzieć, czegoś więcej.
Mhm. Oczywiście, że tak. No jeżeli tego jeszcze nie robicie, to zachęcamy.
To zróbcie to! Po prostu.
Tam są kliknięcia, można użyć tego.
Ten dzwoneczek, taki subskrybuj, subskrybuj.
Tak, tak. Tak.
A my się będziemy bardzo cieszyć, no, bo liczba już rośnie i jesteśmy uchachane. W końcu robimy to dla Was, dla siebie też, bo sprawia nam to dużo przyjemności przynajmniej.
Tak.
No dobra, no to już pogadałyśmy trochę o celach, jak sobie wyznaczać i tak dalej.
Mhm. No oczywiście.
Wszyscy wszystko już potrafią, umią.
Zapisali sobie też wszyscy.
Tak, dokładnie, najważniejsze. I teraz tak, żeby oczywiście nie było takiej sytuacji, że nagle wszyscy jesteśmy tacy rozentuzjazmowani, jesteśmy tacy, jak cię kręcę, ja już to robię, jestem nagrzany i żeby nie stracić tej motywacji, bo tak jak wcześniej wspominałyśmy, mogą być jakieś porażki.
Mhm.
Na naszej drodze może coś się po prostu wydarzyć, czyli mogą się zdarzyć niepowodzenia.
No jakieś trudności. Mhm.
Więc żeby pójść o krok dalej, to warto jednak zastanowić się nad tym, co może pójść nie tak, czyli przewidzieć porażki i ocenić ryzyko.
Mhm. Tak.
A to wszystko przede wszystkim po to, żeby móc to ryzyko wyeliminować przy realizacji celu.
Tak, zgadza się, absolutnie.
Czyli jeżeli na przykład zdecydujemy się, że będziemy odkładać 200 miesięcznie na coś tam, czy to na auto, czy na cokolwiek innego, to zastanówmy się, czy może nie lepiej by było odkładać 220, w końcu dwie dyszki to aż tak nie uszczupli naszego budżetu, a szybciej będziemy w stanie zrealizować cel.
Mhm. Mhm.
A druga sprawa, bo być może na przykład gdzieś tam po drodze się pojawić jakaś choroba, dajmy na to, tak? I nie będziemy w danym miesiącu mogli po prostu tyle oszczędzić, nie?
Byłoby to trudniejsze co najmniej.
No więc właśnie, czyli
A tak będziemy mieli, powiedzmy, jakieś tam zaskórniki na te nieprzewidziane trudności.
zaskórniki czy zaskórniaki?
No nie wierzę, że mnie poprawiasz.
Zaskórniki to chyba są na nosie.
<laughs> Zaskórniaki.
Okej, dobra.
Zaskórniaki.
No dobra, już powoli zbliżamy się do końca. Jak nigdy wyrobiłyśmy się z czasem.
Mhm.
I teraz tak, mamy takie zadanie domowe dla Was na zakończenie. I teraz, mój drogi widzu, zastanów się.
Mhm.
I teraz uważaj i słuchaj dokładnie. Wyobraź sobie, że minęło już jakieś 5 lat, a Ty spotykasz się ze znajomym. Nie widzieliście się oczywiście przez cały ten czas. I teraz zastanów się, co mu opowiadasz ze swojego życia. Jak przez te 5 lat wyglądało Twoje życie? Jak przez te 5 lat wyglądało Twoje życie? A teraz zastanów się, jak chcesz, aby Twoje życie finansowe wyglądało. I oczywiście to wszystko zapisz sobie na kartce.
Tak, a idąc krok w sumie dalej, pomyślmy, o czym byś pomarzył, gdybyś miał 100% pewności realizacji danej rzeczy. Co by to było? Jak byś ustawił sobie dzień, żeby był on jak najlepszy dla Ciebie, usatysfakcjonujący, szczęśliwy? Co byś wtedy realizował?
I z tym, moi drodzy, Was zostawiamy, z tymi przemyśleniami, więc myślcie, zastanawiajcie się, wyznaczajcie sobie cele i przede wszystkim zapisujcie je, a jak już zapiszecie, to przyklejcie sobie jakąś kartkę na lodówkę, żeby po prostu o tym pamiętać, a najlepiej jeszcze, jeżeli to będzie obrazek. Trzymajcie się.
Na razie. Subskrybujcie nas.
Tak, subskrybujcie, subskrybujcie.
Będziecie wszystko mieć od razu podawane i będzie Wam się wyświetlały powiadomienia.
Dokładnie. I pamiętajcie jeszcze o zakupie naszego e-booka. Tam macie wszystko.
Tak.
Takie kompendium wiedzy. No to pa. Kola. Kola.
No nie? O czym marzysz? No ładnie, COVID się rozwija.
Dobra. <laughs>
Spokój! I mamy to. Yeah!
Nie, bo tak nawet mówiłyśmy sensownie, nie? Nawet tam za dużo nie.